Cześć, cześć Donald. Cześć.
No cześć. Jak gdzieś już miałem mocno zarażony telefon.
Bez.
Nie pod winie, tylko po winie.
Przepraszam. Przepraszam. Przepraszam.
Boże, ja Niemiec muszę uczyć krytyczne kilku...
Chińczycy. Chińczycy.
Co?
Chińczycy.
Chińczycy? Co to jest Chińczycy?
Chińczycy. Taka nacja.
Chińczycy.
Tak.
<laughs> Ja to Chińczycy.
No zarazili ci telefon. To jest 5 okręgów. Gdzieś tam wschodnia Wielkopolska, Radom. Wszystko takie sity, wiesz.
Tam gdzie wiedy są.
Pamiętacie, jak się wszyscy śmiali z Kaczyńskiego, że nie jest nowoczesny, że ma telefon z klawiaturą? Sam się śmiałem, że mu internet drukują, jednak z wiekiem zrozumiałem, dlaczego tak jest. Wyciekły taśmy Tuska już drugi raz w historii, za pierwszym razem było grubo. Czy tym razem rządy Donalda dobiegną końca? Jesteście na kanale Kto Wygrał? A dziś będziemy patrzeć na to, jak uśmiechnięta koalicja skwierczy. Zostaw suba, łapę w górę, bo inaczej przyjdzie Tusk i cię przerelokuje. Zaczynamy. No jak ja lubię takie polityczne bitwy, okazuje się w nich, że ci wszyscy przylizani, w dobrze skrojonych garniturkach i świecących lakierkach, to takie same patusy jak Murański z żoną. Ta para również ma szansę zostać parą prezydencką, skoro Giertych w polityce zaszedł tak daleko. Za daleko. Jednak pośmiać się z Giertycha zawsze warto. Zacznijmy od czegoś leciutkiego, czegoś, co sprawi, że może nawet się uśmiechniecie z ich głupoty, bo później będzie tylko gorzej.
Bo tak, szef ma nowy telefon, to już wiesz, nie? No my tutaj siedzimy, ale on nie ma na nim WhatsAppa, bo te kłopoty, które on miał, wynika nam tu, że to chyba przez WhatsAppa się stało.
Tak, wiem, dostałem.
Więc chyba nie będzie instalował WhatsAppa, wiesz?
Aha.
Natomiast to może ci go oddam po prostu, tak?
A sygnał?
To mu powiedz, o co chodzi, tak?
A daj mi tak. Dobra, dobra.
Halo?
Cześć, cześć Donald. Cześć.
No cześć. Jak gdzieś już miałem mocno zarażony telefon. To się okazało bardzo
Chińczycy.
krytyczne.
Chińczycy.
Kilku... Co?
Chińczycy.
Chińczycy? Co to jest Chińczycy?
Chińczycy. Taka nacja.
Chińczycy.
Tak.
<laughs> Ja to Chińczycy.
No zarazili ci telefon.
Nie wiem, nie wiem, ale serio, miałem, wiesz, od wielu tygodni miałem straszny problem z tym telefonem.
Chińczycy. Aż dziwne, że nie pomyślał o ABW. No ale czego my od Romana oczekujemy? Chociaż nie, bo co nagranie wypadają chłopaki jednak śmieszniej. Roman przez całe swoje dzieciństwo i dorosłe życie nie nauczył się mówić po polsku, jednak jak sam zauważył, ma niemieckie korzenie. Zastanawiający jest ten człowiek, nie dość, że spokrewniony jest z Kaczyńskim, to jeszcze z Niemcami. Byłaby beka, jakby Kaczyńskiego z Donaldem łączył genetycznie Giertych, trochę ma genów od Kaczyńskich i trochę od dziadka z Wehrmachtu.
Bo nastroje w partii są takie, jak pewnie lepiej wiesz ode mnie, że jak mu się podwinie nogę, to go zczyszczą tam w ogóle, żeby bez...
Nie pod winie, tylko po winie.
Przepraszam. Przepraszam. Przepraszam.
Boże, ja Niemiec muszę uczyć.
Cześć, mój drogi, ja mam pochodzenie niemieckie stwierdzone, a ty masz po prostu się przyszywasz do naszego wielkiego narodu Mozarta i Goethego.
No tak.
No dobrze, ale przejdźmy do nagrania, które być może zszokowało pewną część Polski, jednak mnie osobiście w ogóle nie zdziwiło, bo politycy mają nas za nic, my mamy zapierdalać za miskę ryżu i oddawać im pieniądze, mamy wydobywać złoża, mamy budować domy, mamy nauczać kolejne pokolenia, a oni tylko podpisują umowy, patrzą, jak nas przekręcić ze wszystkiego, co sami sobie wypracowaliśmy i wyśmiać nas przy każdej możliwej okazji.
Tak byś się kombinował. Także to, że mnie nie dał do Sejmu, to jeszcze nawet odetchnąłem z ulgą. Natomiast wkurzony jestem na to, że mnie nie dał do Senatu, bo gdyby mi dał ten pod Poznaniem albo ten, to bym był zadowolony, no. Ale wiesz, mnie by to biznesowo uderzyło strasznie, też jest inna rzecz. Także nic nie mogłem na to poradzić. Chciałem, a mnie nie chcieli, no i trudno. A nie mogłem iść na drugi, wiesz, na jakiś okręg, gdzie bym po prostu się spalił.
Nie, dobra, to kompletnie bez sensu.
Nie no, wiesz, ale on już sobie 5 okręgów mi proponował i w każdym z nich bym przegrał. 5 okręgów. I siedział sobie półtorej godziny mnie młotkował, żebym ja się zgodził. Ja mówiłem, nie pójdę w ten, nie pójdę w ten, to następny, wiesz. Miał przygotowane. Myślał, że któryś, wiesz, mnie skusi, że się nie mam wszystkiego przetestowane. To jest 5 okręgów, gdzieś tam wschodnia Wielkopolska, Radom, wszystkie takie sity, wiesz.
Tam gdzie są.
Także tam, wiesz, najbliżej jakby równości to było właśnie pod Warszawskim, czyli tym północny Uważanek, ale też nikła szansa. Tym bardziej, że jak ja bym wystartował, to na pewno by mi jakiś tam Lewica razem czy coś by mi wystawili, to tam się nie... Także ja nie mogłem brać żadnego ryzykownego.
Także jak się macie, debile? Jak się macie, shity pieprzone, którzy utrzymujecie tych dwóch idiotów? No napiszcie w komentarzu, jak się macie, bo ja jestem zajebiście wkurwiony, choć nie zdziwiony. Akurat po tych dwóch się tego spodziewałem. Ludzie, to my tworzymy ten kraj. My pracujemy, rozwijamy się jako naród. Gdyby nie my, nie byłoby tych dwóch frajerów. Dlaczego my tak bardzo bierzemy pod uwagę, co politycy w ogóle mówią? Bez nas nie ma ich. Nie ma. Uważam, że powinno się ich wywieźć na jakąś bezludną wyspę i niech sobie stworzą państwo od podstaw, niech znajdą surowce, niech zbudują domy, nauczają w szkołach, leczą. Całe to uśmiechnięte towarzystwo bym tam wysłał i zostawił. Najwyżej by nie dali rady, ale płakać po nich nie będę.
I wiecie, co jest śmieszne? Śmieszne, kurwa żałosne, że te pierdolone silniczki, te tuskowe pomioty siedzą teraz na X-ie i bronią tych dwóch starych przegrywów. Cieszą się z tego, że Tusk prawdę powiedział, że takie zdanie to normalne u polityków i nie ma się czym przejmować. Normalne? Kurwa, nasrają tym uśmiechniętym do mordy, a oni się będą cieszyć, że to czekolada. I serio nie sądziłem, że znajdą się ludzie w takiej dużej mierze i będą tego bronić. Premier Polski to premier Polski, a nie Warszawki i innych elit. I tutaj zamiast strzelać w opozycję, a jednak używaliście Pegasusa do podsłuchiwania konkurentów, to nie. Oni stwierdzili, że to AI. Wy jesteście tak niedouczeni, że nawet nie rozróżniacie fikcji od realiów. A najgorszym tłumaczeniem, jakie mogliście sobie wymyślić, to właśnie AI.
W dzisiejszych czasach jest możliwe po prostu stworzenie dowolnego obrazu czy dowolnego dźwięku.
Ale konkretnie, według pana ta taśma jest nieprawdziwa, czy...
Z całym szacunkiem dla ciężkiej pracy pana redaktora i warsztatu dziennikarskiego, którego nie neguję. Po prostu nie ma sensu dzisiaj poruszać jakichś nagrań sprzed 6 lat, bo równie dobrze mogą być to wygenerowane przez AI rzeczy. Dzisiaj możemy, proszę państwa, zagrać w grę komputerową z Donaldem Tuskiem, w Counter-Strike'a, w co chcemy, bo po prostu komputer nam to stworzy na podstawie próbki jego głosu, dlatego nie wiem, czy jest jakiś sens rozmawiać o tych nagraniach.
Takie rzeczy... To ja tylko...
Lepiej.
Rozumiecie? Nagranie sprzed 6 lat sfabrykowane przez AI. No i ten właśnie przylizany loczek przyszedł do telewizji, żeby udowodnić ludziom, że politycy to idioci. I to jest młody chłop, mógłby się nie wygłupiać na wizji, ale oni właśnie w tej koalicji tak sobie pomagają, że jeden drugiemu dół kopie. I szczerze to nawet nie wiadomo, czy to Pegasus, czy to sam Giertych nagrywał Tuska za każdym razem, jak z nim rozmawiał. Trzymał to pewnie w swojej kancelarii, tak? W tej kancelarii, którą przeszukały mu służby za czasów Prawa i Sprawiedliwości. No jest jakaś szansa, że taka mogła być wersja wydarzeń. No ale to, że Donald Tusk otacza się ludźmi, którzy nie są lojalni, bo u lewactwa tak często jest, to ja wiedziałem od dawna. Bo wyobraźcie sobie, jak prawa strona by piszczała, jakby fotel premiera oddał Trzaskowskiemu. No przecież to byłby taki cios. Ale wiadomo, że Tusk nikomu nie ufa. Nie odda stołka, bo straci władzę. Kaczyński jaki jest, taki jest, ale ludzi wokół siebie ma lojalnych. Nie musi pełnić wysokich funkcji, żeby rządzić krajem. On oddelegowuje ludzi, a oni są dziwnie wierni. I problemem Tuska są ludzie, którymi się otacza. I taśmy Morawieckiego, jak mieliśmy zapierdalać za miskę ryżu, też wyciekły. A nagrane zostały, jak pracował Mateuszek z Tuskiem. O, a może to sam Tusk te taśmy wypuszcza na ludzi, którzy zaczynają mu przeszkadzać. Teraz Giertych miesza mu w wyborach. A wiadomo, że nawet jeśli, to nie może wyjść na jaw, że wybory zostały sfałszowane, że ludzie na zaświadczenie jeździli po całej Warszawie głosować, niedobrze jest o tym mówić. Tusk kilka razy mówił publicznie, że nie popiera tych twierdzeń. I tu jeb taśmy na Giertycha. Oni wszyscy są tak obrzydliwi, że szczerze, to można każdego podejrzewać.
Także Giertych zaczął się tłumaczyć, on twierdzi, że pamięta te słowa i są prawdziwe i że to PiS go podsłuchiwał Pegasusem. I teraz trzeba sobie postawić pytanie, czy opinię publiczną obchodzi to, że ktoś go podsłuchiwał, czy to, że nie szanuje Polaków i razem z Tuskiem nimi gardzą? No jak ci sąsiad powie, że żona czy mąż cię zdradza, to obchodzi cię to, dlaczego ją podglądał? No pewnie nie. Najpierw chcesz się rozprawić z niewiernością, a może później jak emocje opadną, dostanie się jeszcze sąsiadowi. I jakoś mam takie małe przeczucie, że takich nagrań będzie dużo, dużo więcej. No umówmy się, Roman ze skrajnej prawicy przechodził i spalił wszystkie mosty. Mało tego, nawet to, że tak liże jaja Tuskowi, nie daje mu gwarancji bycia z nim w jakiejś dobrej komitywie, bo z reguły nikt normalny takich ludzi nie szanuje. Nie wiesz nigdy, czy cię taka menda nie sprzeda, jak mu ktoś obieca coś lepszego. Takich ludzi się wykorzystuje, wydusza z nich co mają najlepsze i wywala. Zresztą jak zrobił Łukaszenka z naszym zbiegiem. Pamiętacie jeszcze polskiego dezertera? Uciekł na Białoruś, zaczął sprzedawać informacje o polskim wojsku i się powiesił. Oczywiście nie mówię, że tak skończy Giertych, mówię, że zapewne skończy tak nisko jak Palikot i inni, których trzeba było wycisnąć jak cytrynę. Tam będzie też miejsce Hołowni, Kosiniaka z Kamyszem i reszty przystawek. Dajcie znać, która wersja pozyskania taśm wydaje wam się najbardziej prawdopodobna. Oczywiście napiszcie, czy jest tu z nami Radom. Jeśli tak, to napiszcie, co macie do powiedzenia elitom, które nami rządzą. Czekam na was jak zwykle w komentarzach. To byłem ja, wujek Kto Wygrał. Sup, łapa, browar, woda, dżin, wybierzcie lepsze. Siema!